Panie Lechu, w tych dniach mamy wielką uroczystość w Krakowie. Akurat przypada setna rocznica powstania stadionu Cracovii, najstarszego stadionu w Polsce. Długo przed, przed tą datą pan przygotowywał się do godnego uczczenia tej wyjątkowej rocznicy.
No właśnie, to, to co pan powiedział, jest rzeczywiście rzeczą, która mnie nurtowała już od dłuższego czasu, bo stulecie stadionu Cracovii i tego najstarszego, ewidentnie najstarszego stadionu w Polsce, to jest no, święto dla klubu ogromne. Ja myślę, że nie tylko dla klubu, ale i dla, dla całego miasta, bo to jest kawał historii tego miasta i przede wszystkim też dla polskiego sportu. No, co tu dużo mówić. W tym miejscu, gdzie mieści się ten stadion, nie było nic innego, tylko stadion Cracovii. W związku z tym, jak zbliżały się, zbliżała się ta cała rocznica, to w ubiegłym roku zacząłem grzebać w tych różnych naszych źródłach, czytać te, jeszcze raz te publikacje, żeby coś na ten temat napisać, bo wydawało mi się, że to trzeba w jakiś sposób bardzo mocno zaznaczyć, żeby to tak nie rozmyło się jak wiele imprez i, i uroczystości naszego kochanego klubu. No i no powstało coś takiego, powiedzmy sobie, taka praca, ponieważ w międzyczasie dowiedzieliśmy się, że będą Mistrzostwa Europy i że w Krakowie będą gościły trzy największe, naj, naj, najwybitniejsze, jedne z najwybitniejszych ekip piłkarskich świata, nawet można powiedzieć. No to też marzyło mi się, żeby przy okazji jakąś skróconą wersję tej książki zrobić w języku angielskim, w języku włoskim, przynajmniej w tych dwóch. Można powiedzieć, że pewien, jakby zbliżamy się do pewnego finału, choć nie takiego, który by mnie satysfakcjonował, bo tak. Ukazała się już pilotażowa wersja książki w języku angielskim, książeczki w języku angielskim. Ona jest skrócona w stosunku do polskiej. Na tej okładce jest, powiedzmy sobie, jeden z pierwszych meczów na stadionie, na stadionie tym nowo otwartym. To jest dzień trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dwunastego roku, tak to nazwałem, a na drugiej stronie jest trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwunastego roku. Tak wygląda dokładnie z tego samego miejsca ta trybuna i, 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 i No, co tu dużo mówić, są pewne problemy z, z wydaniem tej książki, ponieważ no, mm, książkę się wydaje za pieniądze, a no niestety no, mam problemy z pozyskaniem, powiedzmy sobie, takich, takich tych sponsorów poważniejszych, którzy by ewentualnie zaryzykowali włożeniem jakiejś gotówki. Także na razie no, jest sprawa wygląda jak wygląda. Natomiast jest rzeczą, książka jest gotowa, książka jest napisana, lada dzień ukaże się w wersji polskiej, jest tłumaczona na język włoski, więc też ja myślę, że do miesiąca powinna być też ta wersja w języku włoskim.
Książka jest gotowa, książka jest napisana. Yy...
One będą tak wy...
Wersja polska jest obszerniejsza. Tutaj jest, jest...
O, tak, tak jest gdzieś dwa razy grubsza, bo wiadomo, że Anglikom czy Włochom pewne rzeczy, dla pewnych rzeczy może nie są istotne, może ponieważ w tej książce polskiej dałem bardzo dużo materiałów źródłowych, typu jakieś zdjęcia, zdjęcia, skany z gazet, gdzie można po prostu nie patrzeć, tylko, tylko czytać, jak wyglądała na przykład relacja pierwszego meczu Cracovia-Wisła w czasie krakowskim, jak była językiem pisanym, jak to przedstawiał ówczesny reporter. Myślę, że dla wielu, wielu ludzi jest to ciekawe, nie opowiadać o tym, tylko przeczytać sobie relację z tysiąc dziewięćset ósmego roku. Więc te wiele rzeczy po prostu w tej książ-, w tej wersji obcojęzycznej zostało pominiętych, no ale te najważniejsze, najistotniejsze, powiedzmy sobie, zostały pokazane. Między innymi też chciałem na kanwie historii tego stadionu pokazać troszeczkę historię, yy, historię, powiedzmy sobie, tego klubu, ludzi, którzy się przewijali, wydarzeń pięknych, wydarzeń dramatycznych, związanych i ze stadionem, i z, i z ludźmi. Tak jakoś się złożyło, że pewnym wydarzeniom tym takim dramatycznym na ogół towarzyszyły też złe wydarzenia na stadionie, a to powódź, a to wojna, a to huragan, który zdemolował trybuny, albo jeszcze coś tam się stało, powiedzmy sobie, z boiskiem.
I o tym możemy, czy będziemy mogli w tej książce.
I o tym możemy w tej książce przeczytać, łącznie z tym, że są pokazane tam pewne takie ciekawe postacie, o których się może mało mówiło, mało, mało powiedzmy sobie, może ludzie, czytelnicy, czy nawet sympatycy Cracovii mało znają. Nie będę wyprzedzał, bo po prostu bym zarżnął tutaj y, fabułę, a tak nie opowiada się filmu, powiedzmy sobie, do końca.
Warto zaznaczyć, o ile mi wiadomo, tego typu książka przez sto lat nie powstała. Nie mówię o stuleciu, ale, ale generalnie publikacja poświęcona tylko i wyłącznie stadionowi Cracovii.
Samemu stadionowi, samemu stadionowi na pewno nie jest. Dużo pisał i, i, i Pampuch, i Gowarzewski, i Kukulski, i inni ludzie, którzy zajmowali się, pisali monografię Cracovii. Ale sam stadion, powiedzmy sobie, został opisywany w sposób taki dość no, skrótowy i można powiedzieć tylko fragmentaryczny. Dużo pisał też w Wikipasach na ten temat Artur Fortuna, którego bardzo cenię jako historyka młodego. Wy też przecież na waszej stronie wiele razy były różne, powiedzmy sobie, rzeczy poświęcone stadionowi, ale takiej szerszej monografii, powiedzmy sobie, mówiącej od początku do końca, to jeszcze nie było. No jest to okazja niepowtarzalna. Dla mnie to jest osobiście ogromne święto, to stulecie. Rozmawiamy przecież w przeddzień tej, tej pięknej rocznicy. No i no chciałbym, żeby to się ukazało i żeby, żeby to ludzie kupowali.
Panie Lechu, kiedy, kiedy optymistycznie możemy, możemy liczyć, że ta książka zostanie wydana i e, od czego to zależy głównie?
Ja myślę, że, że z końcem kwietnia powinny być już wszystkie części tej książki gotowe i, i będę was wtedy prosił o to, żebyście podali, w którym miejscu tą książkę można nabyć.